Uwaga, start! I proszę Państwa, tutaj warto obserwować te zmagania. Zawodniczki podjeżdżają do pierwszej przeszkody, muszą wspólnie umieścić misia na beczce. Udało się. Rozjeżdżamy się w dwie strony. O, tutaj niekoniecznie nawet konie chcą się rozdzielić, bo przecież miały startować razem. Ale jest, udało się i już kolejna przeszkoda. Zabieramy flagi z beczek, aby umieścić je następnie po drugiej stronie areny, również w przygotowanych do tego celu beczkach. Pięknie się dziewczyny prezentują. I już tutaj kolejna przeszkoda, trudna przeszkoda. O, wiatr nam dzisiaj nie pomaga, także mamy duże utrudnienie dla zawodników, ale już są przy kolejnej przeszkodzie. Muszą wspólnie pokonać bramkę, cały czas trzymając sznurek w ręce. Zamykamy. I ostatnia przeszkoda przed nimi. Okrążenie beczki i galopem do mety. Proszę Państwa, wielkie brawa dla naszej pierwszej pary. Uwaga, start! I ruszyły. Tutaj współpraca z dwóch różnych stajni, ale jak Państwo widzą, to nie jest przeszkoda.
Tutaj to jest inne zadanie, ale to nie rzucaj.
U nas zawody, mimo że to jednak jest rywalizacja, opierają się też na przyjaźni, na współpracy.
Bo
Tutaj każdy każdemu pomaga.
Bo zadanie tutaj minuty
I już mamy piękną prezentację flag podczas galopu wzdłuż areny.
1000 metrów na minutę.
Flagi w beczkach i dziewczyny pędzą do kolejnej przeszkody.
Wiecie, że nerwy parkurowe takie, ale niektórzy torby podparkurowe. Więc to się trenuje.
Teraz wszyscy wstrzymujemy oddech, nie chuchamy. I jest pięknie.
Na nim wiele lat startowałem. Na tych koników polskich.
Bramka zamknięta i zostało dziewczynom tylko okrążenie beczek i już pędzą do mety Lena Gwóźdź-Wierzchoszłowska i Emma Karl. Wielkie brawa, proszę Państwa. Zawodniczki gotowe? Uwaga, start! Bianka Dul i Maja Witkowska w swoim drużynowym przejeździe. I już flagi powiewają na arenie. Teraz tylko umieścić je w środku beczek. I jest, proszę Państwa. Jedziemy do kolejnej przeszkody. Tym razem bramka do pokonania wspólnie. Tutaj zawodniczki wybrały pokonanie tej bramki tyłem. Jak Państwo widzą, mimo że konie są zupełnie różnych rozmiarów, zawodniczkom zupełnie to nie pomaga, współpraca idzie świetnie. Okrążamy beczkę i już pędzą do mety Bianka Dul i Maja Witkowska. Wielkie brawa! Zawodniczki gotowe? Uwaga, start!
Next time you feel like just can't see the win. If things don't turn out the way you planned, figure something else out. Hey now, try again.
Zawodniczki są już przy kolejnej przeszkodzie. Zaklinamy wiatr, aby nie przeszkadzał. Tym razem bramka pokonana przodem. Tutaj zawodniczki muszą pokonać ją razem, ale to jak ją pokonają, to już jest ich wybór. Ostatnia przeszkoda. Przejazd wokół beczek i ruszają do mety. Zuzanna Misiak i Rubar oraz Kamila Samiec i Chikeda. Wielkie brawa. Zawodniczki gotowe? Uwaga, start! I ruszyły piękne różowe reprezentantki stajni Rudzielecki, Antonina Limanowska na Bali oraz Melania Maniecka i William. Są i flagi pędzą dziewczyny po arenie. Proszę zobaczyć, jak one wspaniale się prezentują. O, kolejna Trudna przeszkoda techniczna, bramka pokonywana wspólnie, ale któreś misi zawodniczki muszą jeszcze tylko okrążyć beczki i galopem do mety. Antonina Limanowska i Melania Maniecka. Pięknie, wielkie brawa. Gotowe? Uwaga, start! Blanka Bednarczyk na JM Sweet Going oraz Milena Stachura na AJ Custom Sun Abbey. I już pędzą po arenie z flagami. Poprzednia para była dopasowana kolorystycznie w kwestii stroju, a tutaj para dopasowana pod kątem maści koni. Tutaj jest trudny element, czyli przerzucenie piłki nad kurtyną, tak aby trafić do hula hop trzymanego przez drugą zawodniczkę. Ale dziewczyny poradziły sobie wspaniale. Kolejna techniczna przeszkoda. Wspólne pokonanie bramki.
Ostatnia przeszkoda to okrążenie beczek i galopem do mety. To były reprezentantki RS Ranch, Blanka Bednarczyk i Milena Stachura. Uwaga, start! Witold Wróbel na AJ Artur Rock oraz Wiktoria Tyrańska i Amerigo Pine. Wielkie, wielkie brawa dla tej pary. Uwaga, start! Przed Państwem znów reprezentantki dwóch stajni, Karolina Kuc i Algorytm reprezentują stajnię Gabriella, natomiast Ania Marczuk i Niko SK Folwark Kudu.
Całkiem coś.
Także tutaj znowu, proszę Państwa, współpraca międzystajenna, ale o to chodzi w naszych zawodach. Oprócz rywalizacji ma być to przede wszystkim dobra zabawa. Piękna prezentacja naszych flag Polish Cowboy Race. Już trafiły flagi do beczek i dziewczyny pędzą do kolejnej przeszkody.
Nie mam ostrości w ogóle, nie mogę złapać.
Malutkie problemy techniczne, ale dziewczyny poradziły sobie z nimi także. Okrążenie beczek i do mety. Karolina Kuc i Algorytm oraz Anna Marczuk i Niko. Wielkie brawa dla tej pary. Uwaga, start! Drogi w kłucie pokonane. Teraz zawodniczki muszą tylko złapać w dłoń flagi i galopem udać się na drugą stronę areny. Jest i piękna prezentacja koni w galopie, flagi powiewają. I już pierwsza flaga znalazła się na swoim miejscu, druga również i zawodniczki ruszają do kolejnej przeszkody. Przed nimi bramka, którą należy otworzyć. Oba konie muszą przez nią przejść, a następnie zawodniczki muszą bramkę zamknąć. Tutaj technika opanowana i zawodniczki ruszają w stronę beczek, które należy okrążyć. I do mety, proszę Państwa, Hanna Luranc i Maja Węgrzyn. Wielkie brawa!